Lila Janowska należy do ścisłej czołówki najlepiej zarabiających gwiazd polskiego internetu. Partnerka Żabsona nie kryje, że swój sukces zawdzięcza w dużej mierze wsparciu rapera, który wykreował już niejedną gwiazdę. TikTokerka swoją karierę zaczynała jeszcze w liceum. Wtedy postanowiła założyć autorski blog o modzie i urodzie. Szybko okazało się, że temat jest bardzo popularny i początkująca gwiazda zdobyła oddane grono fanów. Dziś jej media społecznościowe śledzą miliony użytkowników. Lila Janowska treści publikuje też w serwisie YouTube, ma także na koncie współpracę z wieloma znanymi markami odzieżowymi. Sukces sprawił, że pod koniec ubiegłego roku partnerka Żabsona otworzyła własny biznes i zaczęła prowadzić sklep z biżuterią. Choć sumy, jakie wpływają na konto najpopularniejszych influencerów, wciąż są tajemnicą i dla wielu z nich stanowią temat tabu, słynna tiktokerka lubi chwalić się tym, ile zarabia. Ostatnio gwiazda pojawiła się na kolejnej z branżowych imprez, wraz ze swoim partnerem odwiedziła pokaz mody znanego projektanta Macieja Przybylskiego. Podczas imprezy influencerka udzieliła krótkiego wywiadu reporterce Pudelka. W rozmowie nie kryła, że jej zajęcie przynosi sporo pieniędzy. Przy okazji podziękowała swojemu partnerowi za nieustanną pomoc i wsparcie. Jak wiele mu dziś zawdzięcza? Bardzo dużo. Może nawet nie tyle, jeśli o moją pracę, bo w social mediach jestem już od dziesięciu lat. Ale pokazał mi, gdzie powinnam pójść dalej, gdy stanęłam w miejscu. On jest bardzo dobry w takie rzeczy. Mam nadzieję, że jest dumny ze mnie, wyznała. dwadzieścia sześć latka, która początkowo niezbyt chętnie podejmowała temat zarobków, w końcu zdecydowała się uchylić rąbka tajemnicy. Wiele zależy od współpracy. Razem z moim teamem to przekminiamy. Największe stawki miałam za ambasadorstwa. Nie wiem, czy powinnam mówić, przyznała niepewnie, dodając, że stawki przekraczają często kilkaset tysięcy złotych. Oprócz działalności internetowej i własnego biznesu, Lila Janowska ma także inny sposób na zarabianie pieniędzy. Okazuje się, że młoda gwiazda sporo inwestuje. Kupuje działki. Na tym się skupiam. Jeśli chodzi o mieszkania, to zastanawiam się, czy kupować dla siebie, czy kupować mnóstwo tych działek i obracać nimi. Mam ich już cztery, pochwaliła się w rozmowie z serwisem. Zobacz też, Julia Wieniawa została jurorką Mam Talent. Tak reaguje na głosy krytyki Sandra Dźwiszek była partnerką Wojciecha Szczęsnego. Teraz spotyka się z gwiazdą Formuły jeden Taco Hemingway wyróżniony w Spotify Wrapped dwa tysiące dwudziestym trzecim. Iga Lis musi być dumna.